Witajcie, kochani, w drugiej części kolejnego odcinka z naszej serii Po cienkim lodzie. Wydawało mi się wtedy, że coś próbuje przede mną ukryć. A to, że przemilczał sprawę, tylko udowadnia, że ma rację. No tak, retrospekcja. Wziąłem telefon i wybrałem numer Briana. Sygnał ciągnął się długo, a potem umilkł. Widocznie jeszcze śpi. Hm, okej. Zobaczmy niedawną rozmowę i przedzwoni. Choć ta sytuacja nie da mi spokoju przez cały dzień. Musiałam się do niego oderwać, dlatego znalazłam sobie siłę, żeby zadzwonić do Liz. Dawno nie dawała sobie znać. To mnie niepokoi. Liz odebrała szybko i odezwała się sennym głosem. Cześć, jak leci? O, obudziłaś mnie, więc tak sobie. Nie mieliśmy ostatnio czasu, żeby rozmawiać. Nie chcesz się spotkać? Liz zrobiła pauzę. Liz? Dobra, dzisiaj akurat chciałam pójść na lodowisko. Dotrzymasz mi towarzystwa? Do treningu jeszcze czas, więc bardzo chętnie. Umówiliśmy się na spotkanie. Podeszłam do szafy i wyjęłam kilka strojów. To ona nic innego nie robi, tylko jeździ na lodowisko. Tak w kółko, w kółko, w kółko. Znaczy, no wiadomo, że... Ale żeby wolny czas spędzać na lodowisku, żeby trening spędzać na lodowisku. Hmm, spoko. I jeszcze praca. Lato. I może weźmiemy właśnie biały strój, żeby po prostu potem się ubrać jak Cassandra. <laughs> Czyli dobrać te rude włosy na przyszłe spotkanie. Jesień. Wiosna. I zima. Kurde, ale ona świetnie wygląda w tych jasnych. To jest takie <laughs> ciekawe. Jesień też jest mega cute. Ogólnie to jest moja ukochana pora roku. Napiszcie mi w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona pora roku, bo ja kocham jesień. Teraz jak już zaczyna padać śnieg, to już, to, to już nie jest moja jesień. To już, to, to już jest brzydkie. Ale jak był po prostu październik i połowa listopada, jeszcze było tak ciepło i cudownie. Mm, the best. Ale dobra, chyba zrobimy tak faktycznie, jak planowałam, czyli weźmiemy ten strój. Poza tym to jak to jest. Uff. No nie powiem, imponujący wygląd. Wiecie co? Chyba się poświęcę. Nie, nie wiem, czy w tym odcinku spotkamy Cassandrę, ale... Gdzie są te włosy? Dawać mi te włosy. Dawać mi te włosy. <laughs> Czekajcie, w tę stronę powinno pójść chyba szybciej. Tylko przejdziemy przez te klasyczne, które tu są dostępne. Mhm. No prawie jak Cassandra, no normalnie kopia. <laughs> Dobra. Idziemy taki styl. Na lodowisku od razu szukam Liz wraz z Andrew. Uskrzydlona, uśmiechnęłam się na twarz i podeszłam do nich. Liz odwróciła się w moją stronę i otworzyła objęcia. Przywitałyśmy się, a potem odwróciliśmy się w stronę Andrew. Postanowiłyście pojeździć razem? Nie jest taki plan, ale wydaje mi się, że ona tak się cieszy, że ci widzi, że całkiem o mnie zapomniała. Roześmiał się i Andrew ze zrozumieniem wycofał się, zostawiając nas sama. <laughs> Nie mogę z tego wyglądu.
Pójdziemy na lód i wszystko mi opowiesz? Skinęłam głową. Przebrałyśmy się i weszliśmy na taflę. Póki się rozgrzałyśmy, Liz postanowiła mm, zacząć swoje maleńkie przesłuchanie. Gdzie byłeś przez ten cały czas? Ach, ojciec, praca, treningi. Prawie nie miałam czasu, żeby się rozluźnić. Słyszałam, że ty i Brian braliście udział w wyścigach. Mhm. A potem odlecieliśmy na drugi koniec tęczy. A przynajmniej nasza Katrin. Zdziwiłam się, jak dobrze jest poinformowana. Niech zgadnę. Brian ci powiedział. Logika bez zarzutu. Myślałam, że i ty mi opowiesz. Ach, jest to było takie nieoczekiwane i spontaniczne. Sama siebie wtedy zdziwiłam. Nie wiem, co mnie skłoniło, żeby to pójść. Mam wrażenie, że miałaś głód adrenaliny. Co? W moim życiu jest tyle adrenaliny, że nie jeden by pozazdrościł. Chociaż nie ma czego zazdrościć. Lisa chichotała i pociągnęła mnie za sobą. Ja chcę wiedzieć, co u niej. Pokażę, czego się nauczyłaś podczas treningów z samym Tate'em Marshallem? Porozmawiać jeszcze zdążymy. Przyspieszyłyśmy. Liz wjechała na środek lodowiska i zakręciła się w piruecie. <laughs> Daj spokój. Mnie wystarczy treningów. Dziś chcę po prostu pojeździć. Tak? Liz popatrzyła na mnie w zadumie. Wobec tego, Berek! Podała mnie w rękę i szybko pojechała na drugą stronę tafli. Jej dźwięczny dziecięcy śmiech przemknął w ślad za nią. Tego mi brakowało w tej surowej, dziarskiej dziewczynie. Pojechałam za nią i ślizgałyśmy się po całym lodowisku. Czasem mm, przeszkadzając innym łyżwiarzom. Oczywiście, kiedy dostrzegłyśmy, że są bardzo niezadowoleni, udawałyśmy, że trenujemy. Na trybunach zauważyłam znajomą twarz. Mmm, Charlotta. Usiadła na wolnym miejscu i bez słowa nas obserwowała. Lisa zauważyła moje zainteresowanie i też odwróciła się w jej stronę. Nerwowo zaciskałam palce, próbując zorientować się, jak one dwie odnoszą się do siebie wzajemnie. Lecz nieoczekiwanie Liz pomachała matce ręką i powitała się radośnie. Nie może być! Jednak nam się udało. Liz odwróciła się do mnie. Bardzo chciała zobaczyć, jak jeżdżę. Dziś ją tu zaprosiłam. Myślisz, że niepotrzebnie? Nie, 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 coś ty. Po prostu nie oczekiwałam, że... Liz uśmiechnęła się z wdzięcznością. Po naszej kolacji od twoich słów zamyśliłam się o tym, że może rzeczywiście warto dać jej szansę. Całą noc się wahałam i wreszcie mm, poszłam jednak na ryzyko. Nie żałuję. Porozmawiałyśmy. To była szczera, mm, potrzebna nam obu rozmowa. Bardzo wiele wyjaśniła. Dowiedziałam się wielu rzeczy, które mnie zszokowały. Zrozumiałam, że ona zasługuje na szansę. Nie powiem, że wybaczyłam jej do końca, ale chciałabym spróbować odbudować relacje między nami, ponieważ jej oczy nabrały łzami. Brakuje mi jej. Podjechałam do Liz i objęłam ją bez słowa. Dziękuję ci za pomoc, Catherine.
Cieszę się, że wszystko idzie ku lepszemu. Po jakimś czasie Liz uznała, że pora zostawić mnie, bo niedługo miał mi się zacząć trening. Poszła do szatni, a Charlotta podążała w ślad za nią. Na lodowisku pojawili się Tate i Elena. Gdy tylko ujrzeli mnie w pełnej bojowej gotowości, na ich twarzach pojawiły się pełne aprobaty uśmiechy. Tate wszedł na lód i podjechał do mnie. Tate podjechał i uniósł rękę. Piąteczka, partnerko. Roześmiał się, ale powtórzyłam jego gest. Tate złapał mnie za rękę. Oszustewko? Oglądaliśmy się w miejscu i stanęliśmy na początkowej pozie. Jesteś dziś zadowolona, podoba mi się to. Cieszę się, że cię widzę. Tęskniłam. Jestem gotowa do pracy. Spóźniłeś się trochę. <laughs> Cieszę się. Czyżby? Tate zmierzył swoje włosy i żartobliwie napił mięśnie. Twoje odnosz... odnoszenie się z Tate'em polepszyło się relację. <laughs> Fakt, trudno mi się oprzeć. Stuknęłam gardłami i oboje się roześmialiśmy. Jak na zawołanie, na taflę weszli Tom i Nina. Od tamtego pamiętnego dnia Tom patrzył na mnie z wielką ostrożnością. To mnie nie zawstydziło, a przeciwnie dodawało sił. Tom miał nadzieję, że moralnie zdławi mnie na lodzie. Zrozumiał, że mogę psychologicznie nie wytrzymać jego obecności i próbował to wykorzystać. Jednakże, kiedy zamiar spadł na panewce, pozostało mu pogodzić się z klęską. Zaczniemy ćwiczyć program na eliminację. Catherine, mam nadzieję, że odpoczęłaś, bo od tamtej chwili nie wolno ci robić błędów. Tak jest, Eleno. Skinęłam z aprobatą głową i wzięliśmy się do pracy. I znów krok zbliżyłem się do spełnienia marzeń. Kilka godzin później skończyliśmy bardzo udany trening. Jak na razie wszystko wyglądało nieźle, ale było wiele elementów, które wymagały jeszcze korekty. Elena powiedziała, że jak na pierwszy raz dobrze nam dałam sobie radę. A do końca przekonało mnie o tym niezadowolone spojrzenie Niny i Toma. Postanowiłam zostać na lodowisku i samodzielnie kontynuować trening. Ale przedtem miałam wraz ze Tate'em i Eleną omówić kolejny trening. Poczekałam, aż Tate się przebierze i razem poszliśmy w stronę wyjścia. Elena z entuzjazmem yy, opowiadała coś Andrew. Po oczach starszego człowieka widać było, że delektuje się jej słowami i urodą. Gołym okiem można było dostrzec, że patrzy na nią jak zakochany mężczyzna. Ona mu się podoba. Znając Andrew, będzie milczał do końca. Jest bardzo nieśmiały wobec kobiet. Boi się, że może nie podobać się Elenie. Ale przecież jego wewnętrzne piękno może rozkochać sobie każdego. Wystarczy je okazać. Obok niego Elena śmiała się szczerze. Wyglądała na zupełnie inną. Łagodną, delikatną, wesołą. Zupełne przeciwieństwo tej, jaką zawsze ją widziałam. Może spróbować ich zeswatać. Tak na to czekałam.
Na to czekałam cały czas. Ja i Ted popatrzyliśmy na siebie i od razu zorientowawszy się, że myślimy o tym samym. Myślisz, że warto spróbować? Zobacz tylko, jak dobrze się ze sobą razem czują. Ona jest taka niedostępna, ale z nim o tym zapomina, a sam Andrew wreszcie czuje się uskrzydlona. Dlaczego im trochę nie pomóc i nie zainspirować? Tate znów popatrzył na nich, nie mogąc powstrzymać uśmiechu. Ale nie rzeczywiście brak miłości. Andrew to wspaniały człowiek. Jestem pewna, że będzie ją nosił na rękach. Tate niepewnie wzruszył ramionami. Proszę, daj mi swój telefon. Nachmurzył się, ale wyjął telefon z kieszeni i podał jej go. Czego szukasz? List z płciami, w jakiej restauracji pracuje jej ojciec. I znalezienie jej zajęło mi tylko kilka chwil. Wybrałam numer i zamówiłam stolik na wieczór. Przez ten cały czas Tate ze zdumieniem patrzył, co robię. I co to miało być? Po prostu mi pomóż. Złapałam Tate'a za rękę i przytuliłam się do jego ramienia. Podeszliśmy do Andrew i Elena, którzy spojrzeli na nas ze zdumieniem. Catherine, dlaczego jeszcze się nie przebrałaś? Pojeżdżę jeszcze trochę, a potem muszę iść do pracy. Postanowiłam trochę skłamać dla dobra sprawy. Poprosili, żebym dzisiaj przyszła, mimo że mam wolny dzień. I to strasznie niezręcznie wyszło, bo ja i Tate zarezerwowaliśmy stolik w restauracji. My, co? No jak to? Pocałowałam go w ramię, a nie przestając uśmiechać się do trenerki. <clears throat> Tak, zarezerwowaliśmy. Byłoby dobrze, gdyby stolik nie przepadł. Pomyślałam, że może pani pójdzie. Ja? Razem z Tate'em? <laughs> Elena uśmiechnęła się. Co ludzie pomyślą? W sumie... Tate postanowił podjąć grę. Muszę jechać do ojca. Obiecałem z nim posiedzieć. Elena od razu zmieniła się na twarzy. Dlatego z radością ustąpiłbym swoje miejsce Andrew. M- mnie? Tak, myślę, że powinien pan trochę odsapnąć od tej ciągłej pracy. I ty też, Elena. O, nawet nie wiem. Trzeba by poszukać mojego garnituru, bo jak w takim stroju. Więc zgadzacie się? Elena popatrzyła na nas niespokojnie, ale gdy tylko jej wzrok padł na Andrew, od razu postanowiła przyjąć propozycję. Myślę, że nie zaszkodzi mi mały odpoczynek. A jeszcze w takim towarzystwie. Andrew ze wstydzeniem puścił wzrok. Więc bądźcie gotowi dziś wieczorem. Tate wyśle wam adres. Tate podszedł do Eleny i omówiwszy plan następnego treningu, pożegnaliśmy się. Andrew od razu skoczył w moją stronę. Catherine, co to miało być? Co masz na myśli?
To... to wszystko tak dziwnie wyszło. Nawet sobie nie wyobrażam, że zjem kolację w towarzystwie takiej damy. Masz tremę? Andrew zawahał się, ale jednak odpowiedział. T- tak, Elena. Ona zasługuje na coś więcej. A tu ja, stary dziad ze swoim romantyzmem. Mm, słodkie. Wzięłam Andrew za ramiona i pokręciła głową. <laughs> Nie śmiej się tak myśleć. <laughs> Doskonale do siebie pasujecie. I wcale nie jesteś starym dziadem. Podziękował mi za pomoc i poszedł, żeby zwolnić się wcześniej i zdążyć na kolację. A ja natchniona wróciłam na lód. Jej, jak słodko! Do wieczora całkowicie poświęciłam się jeździe figurowej. Trening przed eliminacjami wyszedł e, produktywnie. Ale nie chciałam sobie pobłażać. Jednakże nie dane by mi było zaznać spokoju. Hej, Cassandra, patrz, też mam rude włosy już teraz. I nawet biały strój. I czemu masz tą... Jaka gracja. Odwróciłam się w stronę tej, którą najmniej spodziewałam się zobaczyć. Stała przy barierce, czekając niecierpliwie, aż do niej podjadę. Poczułam się niepewnie, ale ciekawość wzięła górę. Czego tu pani szuka? Cassandra z samozadowoleniem skrzyżowała ręce na piersi. Jakże, przyszłam do ciebie. A kiedy to przeszłyśmy na ty? Podczas ostatnich wyścigów. Jak mnie pani znalazła? I przede wszystkim, po co? Jak cię znalazłam? Pytasz poważnie? Catherine, gdzie jeszcze cię szukać, jeśli nie w klubie? Nie zajmujesz się niczym więcej oprócz lodowiska. Poza tym, sądzę, że jesteś mądrą dziewczynką i wiesz, jak mi łatwo cię znaleźć. A po co? To już o wiele ważniejsze pytanie. Być może zdołasz mi pomóc i uprzejmie udzielisz informacji, gdzie podział się Hutch. Mister Baker? Nie ma go w pracy, ani w domu. Nie odbiera telefonu. Jestem pewna, że umiesz się domyślić, gdzie przepadł. Jej natręctwo sprawiło, że się spięłam. Tu podszedł do nas jeszcze jeden człowiek. Hej, Leo! <laughs> Już zdążyła się wystraszyć, Cassandro. Odwróciła spojrzenia. Co ja mówiłem o uprzejmości? Ach, Leon, on coś ja. Im szybciej się dowiemy, tym lepiej. Jeśli tak, nie ma co się spieszyć. Dlatego, Cassandro, proszę, zostaw nas samych. Skinęła głową i oddaliła się bez słowa. Jaki grzeczny pieseczek. Leon powoli rozejrzał się po lodowisku. Miałam wrażenie, że nie czuje się tutaj dobrze.
Jak sukcesem, Miss Hill. Długo ma pan zamiar udawać, że go to obchodzi? Darujmy sobie konwenanse. Wspaniale, Miss Garth. Naprawdę to pana interesuje? Kurde, waham się między tym pierwszym a tym trzecim. Dobra, trzecia. Leon uśmiechnął się. Nawet pani nie wie, jak bardzo. Jego cyniczny ton sprawił, że się wzdrygnęłam. Więc nie wie pani, gdzie jest mój stary przyjaciel? Nie mam pojęcia. Nie miałam z nim kontaktu od waszej gry w pokera. Dziwne. Ten brak informacji mnie niepokoi. Ja bardzo nie lubię być niespokojny. Jeśli coś pani ukrywa, proszę zdobyć się na śmiałość i to wyznać. Proszę zapytać się kogoś innego. Nie mam informacji. Nie pasuje panu moja prawda? Może być pan pewien, że nie będę pana przekonywać. Jeśli nie podoba się panu moja odpowiedź, to już pański problem. Nie podoba mi się przemilczenie. Przemilczenie to też swego rodzaju kłamstwo. Więc będzie pan musiał uwierzyć w moją szczerość. Mam nadzieję, że mnie pani nie rozczaruje. Wobec tego będę miał prośbę. Uniosłam brew. Kiedy dowie się pani, gdzie jest pani szef, proszę przekazać pozdrowienia. On zrozumie. Leon odwrócił się. Zatrzymać go, odpuścić go. Os- odpuścić go. Mister McGrath, pozwoli pan, że pana zatrzymam na kilka minut? Zawahał się. Pochylił z lekka głową, zupełnie jakby miał wątpliwości. Ale jednak postanowił znów odwrócić się w moją stronę. Stałem na lodzie, a on po drugiej stronie tafli. Rozdzielała nas barierka, której z jakiegoś powodu miałam ochotę się pozbyć. Uważne spojrzenie, obojętność tego mężczyzny przyciągała mnie do niego czarodziejskim sposobem. Jego sposób prowadzenia rozmowy, zagadkowość, bezapelacyjna szczerość nie mogły pozostawić mnie obojętną. Chciała mnie pani zatrzymać po to, żebyśmy pomilczeli? Drgnęłam, ale od razu wzięłam się w garść. Czekajcie.